Cześć. Ten film jest skierowany głównie do twórców wideo na YouTubie, ale myślę, że dla Ciebie jako widza również będzie bardzo przydatny. Na pewno często oglądacie jakieś recenzje, przykładowo na moim kanale, i chcecie znaleźć jedną rzecz, która Was interesuje w danym filmie, na przykład bateria w danym telefonie albo aparat. No ale nie chcę Wam się przeklikiwać całego filmu, ale jest na to jeden sposób. Twórca może stworzyć Wam takie rozdziały w filmie i Wy widzicie w odtwarzaczu, na jakim etapie filmu jesteście. Jak to wygląda? Zobaczmy na przykładzie mojej recenzji słuchawek QCY T2C, link oczywiście w opisie. Przy czasie filmu, w jakim aktualnie jestem, mam napisane jakość wykonania. I na pasku postępu również widać, że jest tutaj pogrubiona część i podpisana wyżej jakość wykonania. Kiedy przejadę dalej, pogrubi mi się inna część i mamy tam użytkowanie i dźwięk. Co za tym idzie, mogę sobie znaleźć konkretny fragment, jaki mnie interesuje. Ale jak to zrobić? Wystarczy wejść w edycję waszego filmu i w opisie dodać spis. Ważne, aby ten spis był od samego początku filmu do samego końca filmu, bo inaczej nie będzie to działało, przynajmniej z moich testów tak to wynika. Zobaczcie, od 00 do 0:37 mamy wstęp. I sekundę po zakończeniu pierwszego rozdziału musimy dać kolejny rozdział, czyli jeśli ten kończy się 0:37, to następny powinien się zacząć w 0:38. Musi to wyglądać dokładnie tak jak tutaj, czyli czas, spacja, myślnik, spacja, czas, spacja, myślnik, spacja, nazwa tego rozdziału. Wtedy YouTube będzie to prawidłowo wyświetlał. I jak możecie zobaczyć, mamy od 0:00 do 5:41, czyli do ostatniej sekundy filmu. Niestety nie działa to na telefonach komórkowych, ale jeśli dodajecie do opisu takie sygnatury czasowe, to również w telefonie można je klikać. Wystarczy, że po prostu widz rozwinie opis. Myślę, że jest to bardzo przydatna funkcja, rzadko stosowana, bo spotkałem się z nią do tej pory raz, ale od teraz sam zaczynam ją stosować. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego krótkiego poradnika. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, dodania łapki w górę. Wpiszcie w komentarzu, czy widzieliście dotąd coś takiego na YouTube, czy jest to dla Was nowość. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!